Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj wracamy z kolejnym odcinkiem z wyzwania Very Veggie, już drugim w tym tygodniu, bo tak jak mówiłam, nie mogę się po prostu oderwać od tej serii i od naszej brokoliny. No ale tak, mamy wtorek, mamy godzinę 16, oczywiście Darrell tutaj do nas przyszedł, <laughs> możemy go zaprosić do środka, chociaż przed chwilą on tutaj krytykował wygląd mojej skrzynki pocztowej. Nie wiem, czego ty, chłopie, oczekujesz, widać, że <laughs> nie jest ewidentnie w dobrym nastroju. Serio, teraz sobie od nas idziesz? Aha, bo ona tutaj robi jakiś obiekt ceramiczny. No dobra, no to niech to sobie dokończy, bo no zbieramy kasę cały czas, żeby w końcu móc zaprosić Morgana, żeby się do nas wprowadził. No i żeby móc rozbudować bardziej ten nasz domek, żeby być gotowym na dziedziusia. No ale też wiecie, związek z Morganem to cały czas jest takie niby pewne, ale niepewne. Zawsze możemy zmienić zdanie, jeszcze to nie jest takie w 100% postanowione, prawda? Ale jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to tutaj będziemy starać się wypełniać dalej tą naszą aspirację, no i zarabiać kasę, kasę i jeszcze raz kasę. I mam nadzieję, że uda nam się w końcu zdobyć te brokuły, żeby móc je tutaj zasadzić. Ej, co tutaj się podziało? Jak on tak szybko nam wyrosnął tą pietruszkę? Przecież my ją dopiero co zasadziliśmy. Ej, czy on tutaj nam zrobił jakąś magię? Nie wiem, co tutaj się podziało. O, skończyłaś to. To dawaj tutaj z powrotem do wyposażenia i chodź tutaj, moja droga. Przejdziemy się. Uuu, mam tutaj liska, ale to jest znowu ten senior fire. No, kurczę. A to jest dostawca tych. To my powinniśmy się mu przedstawić. Dawaj tutaj przyjazne powitanie, dlatego że wzięliśmy takie różne te mini questy od tutaj mieszkańców Henford on Bagley i między innymi mamy zapytać się go o jego marzenia i to jest ostatni i dostaniemy 175 simoleonów i oprócz tego zestaw jagód, wełny i przysmaków dla zwierząt, także całkiem spoko. Dobra, zwierzę się na temat Henford. Nie, czekajcie, to będzie głębokie zamyślenie, rozmawiaj o marzeniach. Czekajcie, czy to będzie tak wprost, że mamy się go zapytać o te marzenia? Chyba, że to będzie w pogawędce na przykład. A nie, jest tutaj, zapytaj o marzenia, dobra. I w sumie jeszcze możemy się go zapytać o te zamówienie na produkty spożywcze, bo tutaj też mamy ten quest. Mamy się 4 simów zapytać o to. Okej, dobra. Chcę mieszkać gdzie indziej, okej. Okej, dobra. I teraz mamy porozmawiać z burmistrzem, ale... A jest tutaj ta babeczka. To dawaj tutaj, porozmawiaj teraz z nią o tych marzeniach. Właśnie, możemy zebrać zamówienie od niej tak samo. I później dawaj tutaj, rozmawiaj o marzeniach dostawcy produktów spożywczych. Dobra, czy nam się to tutaj już zaliczy? Zaliczyło się, okej. I dostaliśmy 175 simoleonów, białą wełnę, różową, okej. Dobra, to wiecie co? My tutaj w ogóle mamy przynieść jakąś porcję jedzenia. O, tutaj tą simkę też możemy się zapytać o zamówienie na produkty spożywcze, bo to jest Tarami, a my się chcemy z nią zaprzyjaźnić. Wszyscy chcą jajka po prostu. <laughs> <laughs> Weź tutaj sobie do niej zagadaj trochę, zapytaj, jak minął dzień, poplotkuj może. Ej, pani burmistrz, weź, idź sobie już może, co? Bez urazy, ale chcemy pogadać tutaj z naszą przyjaciółką. Ale ona jest w ogóle urocza. <laughs> Jeszcze w tej sukience i tych gumiakach to już w ogóle. <laughs> Dobra, koniec tutaj. Kończmy tą rozmowę, bo my chyba już zrobiliśmy tutaj... Tak, mamy teraz przekazać zamówienie na produkty spożywcze tutaj tej babeczce. To zróbmy to od razu. Przekaż zamówienia, no. Bo z tego też dostaniemy prawie 200 simoleonów. Tak samo mamy przekazać te grzyby i pozdrowienia, także możemy to zrobić. I czy coś jeszcze? Nie, chyba nie. Aha, mamy przynieść jej jedną porcję jedzenia. No dobra, no to za chwilkę zrobimy tak samo. Na strażnika stworzeń to zawsze można liczyć grzyby, w tym jeden czarujący. Oczywiście, że rozumiem aluzję i doceniam twoją pomoc oraz dyskrecję w całej sprawie. Okej. <laughs> Dobra, to chodźcie. Wracajmy teraz już do domu. A nie, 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 przepraszam. My mieliśmy tutaj... Aha, a jest 19 i tutaj się pozamykały te sklepy. Ojejku, to nie kupimy brokułu w takim razie. To nic, co tutaj w ogóle mamy? Pomidor mamy. Czy możemy, nie możemy to zebrać? A to, co tutaj jest? Drzewo owocowe i znowu pomidor. Ojejku, no dobra, to nic. To w takim razie wracajmy tutaj do domu. A czekajcie, bo mamy tutaj zupę grzybową, to my chyba możemy jej wręczyć to danie jakieś. Dostarcz porcję jedzenia. O, jest! I jest zupa grzybowa. Akurat mamy, to nie będziemy musieli tutaj nic przyrządzać dla niej specjalnie. Okej, to został nam tylko tutaj ten tuzin jajek. No, ale to myślę, że już tym zajmiemy się jutro. Będziemy musieli w ogóle znaleźć sposób, jak uzyskać te jajka. <laughs> Nie mamy kur. Ale w międzyczasie to wracaj tutaj, moja droga, podejdź sobie. Albo... No, dobra, podejdź sobie i będziesz tutaj dziergać. Dziergaj obiekty. Wiszące kwietniki możesz sobie udziergać. Może ten tutaj, średni turkusowy, zygzakowaty, wiszący kwietnik z zieloną doniczką. O, będzie nam pasować do domku. Mam nadzieję jak najszybciej tutaj nauczyć się z naszą brokoliną robić maskotki, bo wtedy będziemy mogli je sprzedawać tutaj na tym stole. Dawaj, dawaj, zasuwaj na tych drutach, brokolina, bo fajnie by było, gdybyśmy jeszcze coś dzisiaj zrobili, chociaż... Nie, no właśnie, kurczę, zawsze mam taki dylemat, jak jest taka późna godzina dosyć, typu właśnie 21:30, 22, ale moim simom nie chce się bardzo spać, to zawsze się zastanawiam, czy kazać im coś robić, gdzieś iść, na przykład tak jak teraz chciałam jej dać, żeby jeszcze łowiła ryby, ale z drugiej strony potem wróci do domu późno, prześpi pół dnia i cały ten taki rytm dnia nam się zaburzy, więc może dam jej, żeby ona to skończyła, niech jeszcze tutaj może zrobi jakiś obiekt ceramiczny i dopiero wtedy jej damy, żeby spała. No, myślę, że to będzie chyba najbardziej optymalne wyjście. Dobra, projekt z włóczki ukończony. O nie, a on aż tak tutaj wisi, naprawdę. <laughs> Naprawdę? Ojejku, o nie. <laughs> Czekajcie, to ja w takim razie go tutaj umieszczę jakoś może... Ojeju, nie wiem nawet gdzie. Jeszcze tutaj kod by się przydało wpisać. Be move objects on. No i nie wiem, gdzie my to damy. Może tu? No, niech sobie tutaj wisi. Ale dobra, to ja w takim razie skończę z nią robić ten stojak, czy co ja tam jej dałam, żeby robiła. Położę ją spać, a my się już może zobaczmy rano. Dobra, mamy 7 i mamy jakiś Sim Independence Day. Chodź tutaj, weź sobie resztki. I jeszcze tutaj coś mieliśmy. Aha, dobra, to było tylko to zapraszamy do Chajmodę. To nie, to nie. To nas akurat nie interesuje. Uuu, mamy tutaj pietruszkę w ogóle. Sprzedaj ją, może później jak zjesz. A potem może tutaj byś usiadła i spróbowała zrobić na przykład stojak na ciasto znowu. Wybierzemy się też zaraz do tego baru. Festiwal Niknącej Zasłony. Ej, możemy w sumie się tam wybrać. Czekajcie, czekajcie. To może być w sumie coś ciekawego. O, patrzcie, będziemy mogli tutaj poprosić, żeby nam ktoś wywróżył coś z tarota, gra mrocznego kosiarza. No, wybierzmy się tam. My chyba byliśmy na tym festiwalu. Ojejku, ale nie pamiętam, czy to był ten, czy to nie był ten. Na jakimś byliśmy takim, co tam tak samo tak tańczyli, było ognisko i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to będzie chyba to samo. A nie, nie, to jest co innego, bo to jest tutaj, a tamto było w innej okolicy. Czekajcie, to gdzie jest ten festiwal? A jest tutaj, okej. Dobra, i jest też jedzenie, więc fajnie podejść tutaj może od razu do tej babeczki i przywitaj się z nią. Zobaczymy, co nam wywróży starota. <laughs> Czy możemy się jej zakręcić kołatką? Dobra, możesz zakręcić kołatką. Ej, jak mamy ją poprosić o to, żeby nam wywróżyła? Pożegnaj, pogawędka, dziel się nastrojem, zapytaj o zawód, zapytaj poznaj. No, możemy ją poznać, ale... Halo, jak mam się zapytać, żeby ona nam wywróżyła coś? Podziel się pomysłami. <gasps> Uzyskaj wróżbę, jest, dobra. O, i ciekawe, co tutaj będzie, co nam wywróży. <gasps> Świat, jesteś coraz bliżej swojego celu i marzeń. Odnieś sukces, przyjrzyj się swoim postępom i pław się w blasku wiecznej radości. Z pewnością masz co świętować. Otrzymaj awans lub weź ślub, okej. <laughs> Ciekawe. Nie, nie nalewaj sobie żadnej wody. Podejdź tutaj może teraz do tej mrocznej stażystki i do niej coś zagadaj. Przyjazne powitanie. Ciekawe, co ona nam powie. Entuzjazmuj się garncarstwem. Możesz się entuzjazmować. Zapytaj o karierę kosiarza. No, możemy się zapytać. Gra losowa. O, ej, dobra, to jest ciekawe. Zagrajmy w grę losową. Co będziemy mogli wygrać? Co wygramy? I co dostaliśmy? Co dostaliśmy? Szczęście mi sprzyja. Ach, udało mi się przyzwać samego mrocznego kosiarza?
Co, przepraszam? Gdzie, gdzie, gdzie? Halo? Przecież jego tu nie ma. Ej, co to ma być za scam? Nie ma tutaj mrocznego kosiarza. <laughs> Może tutaj... A nie, jest tutaj faktycznie! Przyjazne powitanie. Możemy sobie z nim zrobić zdjęcie? Co to jest? Nieznany numer. Pływasz kajakiem? Kto mówi? Oh my god. Zapytaj o tęczowy mod, idź sobie. Poproś o poradę modową. Tu nie ma nic ciekawego. Możesz go też poznać znowu. Ale nie, chyba się stąd zawijamy. Musimy wykombinować jak... Co tutaj masz w ogóle? Dokonaj... Okej, dobra, zniknęło jej. Ale tak, musimy ogarnąć skądś jajka. I to nie mało, bo 12, jak z tego co pamiętam, tam chyba tuzin. Tak, tuzin, no. Więc trzeba albo kupić kury. Co ty tutaj w ogóle taka zła jesteś? O matko, nie, dobra, wracajmy już do domu <laughs> może. Albo wiecie co, pójdźmy tutaj do baru, bo powinno być tam chyba krzesło bujane. A my mamy w aspiracji, żeby dziergać na krześle bujanym przez 1 godzinę, więc to sobie przy okazji odhaczymy. Okej, i zobaczmy, czy jest tutaj, ale to było chyba na górze. Oj, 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 nie ma tego tutaj na górze. Kurczę, ale ja byłam naprawdę przekonana, że jest tutaj to krzesło. No nic, no to w takim razie może tutaj przejdziemy się i kupimy brokuły, może będą. Zobaczmy, mamy ananasa, awokado, jakieś dżemy, gruszki, jagody, paprykę, pomidora, szpinak, ale nie ma śladu po brokułach. Dobra, to wybierzmy się może do tych Watsonów. I może oni będą mieć kury i będą mieć jakieś jajka do zebrania. Zobaczmy. Nie zaszkodzi sprawdzić. Okej, tutaj jest chyba córka tej Rami. W ogóle możemy się tutaj przedstawić jej mężowi. Przyjazne powitanie i tutaj tak samo. Gdzie jest przyjazne powitanie? Jest tylko zabawne. Jest przyjazne. Uuu, jest tutaj studnia. Jest uśmiechnięta. A nie, nie jest uśmiechnięta. Możemy złożyć datek? Może dajmy... Ojejku, 1000 simoleonów to trochę dużo. To może wypowiedzmy życzenie i zażyczmy sobie simoleonów. Miejmy nadzieję, że ta studnia nie zabierze nam całej kasy. Okej, to nie wygląda za dobrze. Czy się coś stało? Nie, zabrała nam kasę. <laughs> Oh my god, naprawdę. Dobra, to sprawdźmy. Ej, oni mają tutaj te. To weź tutaj dziergaj obiekty, może ocieplacze tym razem? I zróbmy sobie oczywiście zielony ocieplacz i rozglądnijmy się za tymi kurami. Okej, oni mają tutaj kurnik, ale chyba nie mają kur, <laughs> więc to i tak na nic. No dobra, to nic. Dziergaj sobie, dziergaj, to chociaż tyle z tej naszej wycieczki będzie. Jeszcze się tutaj tak rozglądam, czy może byłoby coś ciekawego, ale Ale sama nie wiem. Mamy tutaj tą norkę królików, ale... I mamy tutaj nawet królika. To <laughs> możemy zrobić jeszcze jedno podejście, żeby się zaprzyjaźnić z królikiem. Ale to już za chwilkę, jak nam się tutaj to odhaczy. Jeffrey Landgrab do nas dzwoni. Szybkie pytanie. Ojejku, no już, już, daj mi spokój. Ej, no nie odhaczyło nam się tutaj. A ona przesiedziała tutaj cały czas i przedziergała. Co to ma znaczyć? Dziergaj, dziergaj obiekty, może spróbuj jeszcze raz, wiszące kwietniki. O, może ten tutaj zrobimy. No i gdzie ty idziesz? Nie mogłaś tam to zacząć robić? Co ty tutaj w ogóle masz? Irracjonalna nienawiść do słońca. O matko, i gdzie ty biegniesz w ogóle, żeby zacząć dziergać? O co ci chodzi, kobieto? No naprawdę, ja nie mam pojęcia, gdzie ona próbuje biec. Tutaj chcesz... Aha, dobra. Nie, no dobra, to rozumiem. Przy takim widoczku to można dziergać. <laughs> Ale i tak, nie ma sensu. Jak to ci się nie zaliczy, to nie siedź tutaj. Popatrzmy teraz, gdzie jest ten królik, którego tam wcześniej wyhaczyliśmy. On był chyba gdzieś tutaj. <gasps> Jest lis. I to znowu ten fire. Ale nie ma króliczka. Dobra, no to w takim razie wybierzmy się może teraz do tego strażnika stworzeń i zobaczmy, czy wyrosły tam te grzyby, bo generalnie no to mamy też zadanie, żeby tam zerwać jakieś te grzyby, chyba jeden jakiś pikantny, a drugi nie pamiętam już jaki, i zanieść to tej sklepikarce. Okej, i z tego co pamiętam, to te grzyby były jedne w tych ruinach. O, tutaj są i oczywiście, że są niewyrośnięte, jak żeby inaczej. Tutaj nic nie ma, jest tylko czeko jagoda, ale to nas nie interesuje. Ojojoj, miałam nadzieję, że tu będzie już wyrośnięte coś. Królika też tutaj żadnego nie widzę. To poszliśmy tutaj na darmo tak naprawdę. Chyba żebyśmy spróbowali po prostu kupić i te jajka, i te grzyby. Ej, jest tutaj królik! Teraz go zauważyłam. Weź tutaj interakcje społeczne i pogłaszcz go. Czy my go znamy? My go chyba nie znamy. To nie jest ten, co go wcześniej poznaliśmy. Dziki królik. Czekajcie, czy to jest ten, czy to nie jest ten? Ej, to jest ten! Weź go jeszcze raz tutaj pogłaszcz. Nazwijmy go. Hopek, możesz być Hopek. <laughs> Wręcz prezent. Ojejku, daj wełnę, daj plon. Możemy mu dać... Może dajmy mu czekojagodę? <gasps> Nie, nie spodobało mu się? O my god, najgorzej. <laughs> Interakcje społeczne. Weź go pogłaszcz jeszcze raz. No nie denerwuj się, dobrze nam idzie nawet z królikiem. Zapytaj, o czym śnią króliki. Rozmawiaj o króliczku lodówkowym. Możesz z nim porozmawiać o króliczku lodówkowym. Interakcję jeszcze raz go pogłaszcz i...
No, nawet całkiem idzie nam ta relacja do góry. To weź go tutaj jeszcze pogłasz znowu i wracajmy do domu. W ogóle ja wiem, że my tutaj skaczemy non-stop po jakichś różnych parcelach, ale no mamy dużo rzeczy po prostu do roboty. Dawaj, brokolina, bierz prysznic, trzeba będzie się zająć znowu wytwarzaniem jakichś obiektów ceramicznych, żeby móc to posprzedawać i zarobić kasę, bo tutaj, no właśnie, to już jest dzisiaj zamknięte, to nie kupimy nic, ale jutro będziemy się czaić na te grzyby w takim razie i jajka. Dobra, jest już 23, więc stój, co ty robisz? Wyrzuć zepsute jedzenie? A dobra, no to jak jest jakieś zepsute jedzenie, to możesz wyrzucić. Ale wracając, jest już 23 prawie, więc ja tak sobie myślę, że moglibyśmy się w sumie położyć zaraz spać. Co ty tutaj robisz? No, wyrzuciłaś to zepsute jedzenie, czy nie? O co ci chodzi? W każdym razie, moglibyśmy się położyć już może spać i jutro z samego rana, od razu jak brokolina się obudzi, to moglibyśmy posprzedawać tutaj te wszystkie stojaki, mamy ich całkiem sporo na ciasto. Ojejku, nie, to <laughs> chciałam przeciągnąć. No i posprzedawamy to i może zadzwonimy do Morgana i umówimy się z nim na jakąś randkę na przykład. Wydaje mi się, że może to być całkiem, całkiem spoko pomysł. W ostatnim odcinku nie widzieliśmy się z nim w ogóle, także myślę, że fajnie by było się z nim spotkać. Dobra, 6 rano, niezadowolona jest, że nam się święto wczoraj nie udało, no ale cóż, są rzeczy ważne i ważniejsze, moja droga. Wyłóż tutaj towar. Ej, tu są tylko 3, a ja dałam tam 4, prawda? Aha, bo brakuje miejsca. No dobra, no to weź tutaj obsługuj i rozpocznijmy sprzedaż garażową i może byśmy podnieśli ceny na przykład o 75%. Zobaczymy, czy ktoś kupi wtedy. No rozchmurz się, masz tutaj nawoływać i zachęcać klientów, <laughs> żeby kupili coś od ciebie, a nie w depresję nam popadać. O, idzie, może Rami go wysłała. Odchodzą, chyba jednak za wysoko troszeczkę podniosłam te ceny. O jest, dobra, udało się, kupił gościu. Weź zachwalaj towar. To może jednak coś uda nam się sprzedać. O, mamy następne, 219. Weź tutaj wyłóż towar na stoisku. Okej, dobra. I następne ktoś kupił i jeszcze jedno. I mamy to, dobra, całkiem, całkiem na tym zarobiliśmy. To zakończymy tą sprzedaż garażową. Nie rozmawiamy z tobą, tylko dzwonimy do Morgana i zaproś go, nie zaproś, po prostu poproś o zorganizowanie randki. O, i wybierzemy się na jakieś śniadanie z nim gdzieś. Romantyczna randka oczywiście. Mamy tutaj gospodarz, randka dobra i dajemy jedzenie, napoje, może jakąś intymność. Nie będę tutaj dawać barabara, bo no nigdy nie wiadomo, <laughs> jak to tam wyjdzie później. Czy będziemy mieli gdzie w ogóle robić barabara. Aha, właśnie, i zachowuj się romantycznie. Romantycznie. Dobra, i teraz tak, nie będziemy tutaj w Henford on Bagley tego robić. Tutaj mamy bar. Ej, on tutaj mieszka? Serio, on ma taką chatę wypasioną?
Dobra, może wybierzmy się do tego Brazilian Grill i ona jest w Newcrest. Miejmy nadzieję, że pogoda nam tam dopisze. Aha, jest burza, wspaniale po prostu. <laughs> Jeszcze tutaj jest ta Judy, nie mogę. Jakie mamy tutaj stoliki do wyboru? No, takie średnie trochę. Najfajniej by było tutaj gdzieś sobie usiąść przy tym, na ogródku, no ale dobra. Weźmy sobie może w takim razie, może ten albo... O, może ten. Poproś tutaj o ten stolik. Ostatnio coś nam się psuło tutaj w restauracjach, także... Okej, dobra, teraz już wszystko działa chyba. W ogóle jemu trzeba będzie zrobić makeover. Weź tutaj romantyczne, flirtuj i flirtuj i może, co my tutaj w ogóle mamy? Aha, dwa razy flirtować i mamy rozmawiać o intymności. No dobra, to możemy też porozmawiać od razu o tej intymności, żeby było z głowy. No, ale ja myślę, że definitywnie tutaj przydałoby mu się, nie wiem, dać mu chociaż jakieś inne ubrania. Bo szczerze mówiąc, to wydaje mi się, że moglibyśmy go lepiej ubrać. Dobra, zamówmy do stolika. I co my tutaj mamy? Jest pora śniadaniowa, więc nie będziemy zamawiać nic jakiegoś takiego bardzo ciężkiego. Może fritatę ze szpinakiem sobie zamówimy. A może dla niego też to weźmiemy? A do picia weźmy sobie po mrożonej herbacie. W międzyczasie, jak czekamy tutaj na zamówienie, no to dawaj tutaj, mamy rozmawiać o jedzeniu, ale to pewnie dopiero jak nam przyjdzie jedzenie. To spróbujmy tutaj, o, pocałuj go. I jeszcze jedno coś musimy zrobić, intymność, obejmij, o. O matko, jaka tutaj... <laughs> Jaka babka do nas przyszła, <laughs> jaka zjarana. <laughs> Nie, ja potrzebuję screena tego, czekajcie, tylko tutaj, o. No cudownie to wygląda. Kiedy będzie w ogóle nasze przepyszne jedzenie, bo to jest <laughs> tak... Ta kelnerka to po prostu <laughs> rozwala mnie. Ojeju, romantyczny flirt, może pochwal mu wygląd, poślij pocałunek. O, mamy już, dobra, fajnie, akurat, bo ona tutaj już naprawdę zaczynała być głodna. A kto wie, może zjemy i wrócimy do Morgana, do apartamentu i u niego spędzimy chwilę czasu. Okej, dosyć szybko to tutaj <laughs> zjedli. Weź tutaj jeszcze może właśnie, coś tam z intymnością tutaj popróbujmy. Romantyczne, intymność i jeszcze pocałuj. Może byśmy poszli do toalety. Czekajcie, czy tutaj są jakieś, które są damskie? Okej, dobra, te są damskie. Podejdź tutaj i skorzystaj sobie. O, wow, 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 dobra, już, spokojnie. <laughs> No idź do toalety, kobito. O matko, no dobra, no to w takim razie u niego się wysiusiamy. Weź tutaj, poproś o zmianę lokalu. Może najpierw, nie, najpierw poprośmy o zmianę lokalu, dobra. I przenieśmy się do niego do apartamentu. I gdzie jest tutaj jego dom? Ojeju, czy tutaj? Ember, tak, tutaj, dobra, to chodź tutaj. Okej, pogoda tutaj też jest zdecydowanie ładniejsza. Ej, fajne ma tutaj to mieszkanie. Naprawdę, weź sobie skorzystaj z toalety.
A ty, gościu, nigdzie nie uciekaj. I właśnie, poproś o przedłużenie randki jeszcze, bo tutaj zaraz nam się skończy. Rami do nas dzwoni? Co ona chce? Nasza okolica... Ojejku, dobra, będę eko. Dobra, wydłużyło nam randkę, więc weź tutaj, mamy z nim poflirtować, to poflirtuj. I jest tutaj delikatna intymność fizyczna. Ja myślę, że zrobimy tutaj troszkę większą intymność niż delikatną. <laughs> No kiedyś musiało do tego dojść, a ja myślę, że wiecie, to jest dobry pomysł, żeby właśnie tak po udanej randce, jest ładna pogoda, jesteśmy u niego w mieszkaniu i jeszcze z takim widokiem, no to <laughs> nie możemy przepuścić takiej okazji. No, także tego, możemy się popatrzeć na widoczki. Ja zawsze się tak niezręcznie czuję, jak Simowie robią barabara i przeglądam jakieś takie rzeczy typu, o właśnie, <laughs> billboardy. O nie! Nie za bardzo. <laughs> Za bardzo przesunęłam kamerę. No, ale tak. O, widzicie? Tutaj jakieś roślinki są. No, już skończyliście? Dalej tam robią, jeju. No już, już. Bo jeszcze tutaj fajnie by było spróbować znowu poflirtować. Może udałoby nam się wtedy dostać złoto. Jeszcze tylko musimy poflirtować. Kuś? No, dawaj, dawaj, kuś go. No kuś. Uda się, zdąży? Czy uda nam się? Mam 40 minut. No, jakby to nam się zaliczyło i wskoczyło złoto. Jest! Udało się! Okej, i dostaliśmy tutaj chyba jakąś ramkę. No spoko, weź tutaj może jeszcze, weź sobie prysznic u niego. Będziemy się zaraz zwijać do domu. O mega, i jeszcze nikt nie kupił naszej czapki. No dobra, to może <laughs> ją podarujemy organizacji charytatywnej. Ej, i mamy następne zdjęcie z Morganem. Fajnie, fajnie. Dobra, ale wiecie co? Ja myślę, że to będzie dobry moment na to, żeby zakończyć ten odcinek. Mieliśmy całkiem udaną randkę. Co ty tutaj robisz? Wesprzyj... Aha, dobra, bo idziesz wysyłać tą czapkę. Ale wracając, mieliśmy całkiem udaną randkę. W końcu udało nam się zdobyć złoto. Zarobiliśmy też całkiem sporo kasy. Udało nam się tutaj powypełniać jakieś te mini questy. Tutaj nie wiem, dlaczego nam się nie odznaczyło. Zastanawiam się, czy tego po prostu nie zcheatować i nie odznaczyć, no bo sami widzieliście, że siedzieliśmy na tym fotelu bujanym i dziergaliśmy, więc nie wiem, co tutaj się podziało. No ale tak, w przyszłym odcinku dalej będziemy się skupiać na tym, żeby zarobić jak najwięcej kasy, bo chcę, żebyśmy w końcu mieli własny ogródek, żeby kupić kurki i może krówkę, albo lamę, albo coś, no. <laughs> Także, żeby tego nie przegapić, no to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, a jeżeli Ci się spodobał ten odcinek, no to oczywiście zostaw łapkę w górę, a ja Ci jeszcze raz dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!